Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Michał, a to jest kolejny odcinek e, naszej serii Amnezja, Mroczny Obłęd. Em, wybieramy sobie nasze, nasz profil i klikamy w czytaj grę czy kontynuuj. Mm, kontynuuj, czyli chyba zaczniemy w tym samym momencie, w którym skończyliśmy. E, ten odcinek będzie troszeczkę krótszy niż poprzedni, ponieważ e, nagrywam go wieczorem i chcę go jeszcze dzisiaj wrzucić, więc mam dość e, tak jakby nie... E, nieuregulowane wrzucenie odcinków, czyli ostatnio wrzucałem mm, akurat tak, że nagrywałem dzień wcześniej to, co wrzucałem dzień później, ale teraz mi się tak e, zrobić nie udało i niestety muszę to zrobić e, troszeczkę krócej. Krócej, ponieważ e, dzisiaj jeszcze chyba nagram kolejny odcinek innej gry. Em, co my tu mamy? Tu mamy jakieś drzwi. E, wow. Które zarosły sobie... Które zarosły sobie glutami. Mm, bardzo mi się podoba to światło, które wydobywa się przez okna, jest naprawdę bardzo ładne. Tu mamy skrzynię. Wow. Jak to mam wziąć? O, dobra. Mamy skrzynię, w której jest oliwa i krzesiwo, które możemy wziąć oczywiście. Bardzo klimatyczna jest ta gra, powiem wam. Bardzo klimatyczna, ładnie się wszystko prezentuje. Co my tu mamy? Wow, kolejne gluty. Ta narośl jest twarda i giętka, nie da się jej rozerwać gołymi rękoma ani przy pomocy narzędzi. No dobrze. Skoro się nie da. Idziemy do kolejnego pomieszczenia w takim razie. Na lewo pójdziemy. Piwnica winna. Zamknięte drzwi są i nie da się ich otworzyć bez klucza. O, do laboratorium zaś możemy wejść. Wow, tu już jest ciemno i nieładnie. Nie podoba mi się tutaj. E, dobra. Wiecie co, zapalę sobie latarnię, bo jest dość upiornie. Czy co? Ho, ho, coś tam się rusza w tej ścianie. O co tu chodzi? Ale nie, to chyba nic się przez to nie przedostanie, bo raczej nie ma szans. Musiałby być Hulk jakiś chyba.
Hmm. Coś tutaj mamy w tym laboratorium, czy nie mamy? To jest chyba to główne laboratorium, właśnie. Ło, co to? Mam się ukrywać, czy jak? Wow! Wow, co to było?
Uh, there should be more cuprite.
Cutscenka jakaś taka.
Let me see, let me see. And one part aquafortis.
No okej. Czy słyszałem jakieś kroki? Czy mi się wydawało? Dobra, mamy tutaj, tutaj, <laughs> mamy tutaj jakąś karteczkę. Na skutek braku komina. Oczywiście brak komina to jest bardzo interesująca rzecz. Bardzo mnie to nie obchodzi, tak bardzo nie będę tego czytał. Um, kolejna oliwa. I kolejny komin. Nie, to moja trzecia próba. To też mnie nie obchodzi. I tu mamy słój... Słój? Słój chemiczny. I tu coś możemy ruszać. I tu też możemy ruszać. Oho, wypaliło mi się. Czy możemy coś zrobić z tym słojem chemicznym tutaj? O, postawiłem go. E, potrzebujesz czterech chemikaliów, aby móc kontynuować. No dobra, czyli cztery chemikalia zapewne będą w innej lokacji. Tak więc udamy się to teraz do innej lokacji. Strasznie tu jest ponuro. Jak mamy lekki ból głowy? No, czyli nie jest źle. Nasz Daniel bardzo dobrze wytrzymuje z um, ciemności związane z, z właśnie tymi nie, nieoświetlonymi, z, związane z tymi nieoświetlonymi pomieszczeniami. Powracamy do miejsca. Jezus Maria, co to było? I czemu mi się porusza ekran sam? I ktoś krzyczał pomocy chyba. Albo mi się wydawało. Coś tu mamy? Mamy. Krzesiwo dostaliśmy. Krzesiwo dostaliśmy jako znajdźkę. Taką dość ładną. Za kamyczkiem. Tutaj nic nie ma. Archiwum! Do archiwum bardzo chętnie się udamy. Może będzie coś ciekawego. Może jakieś składniki, które nam się przydadzą do obadania terenu. Nie składniki, <laughs> Boże. Nie, dobrze, składniki, które przydadzą nam się do wytworzenia tej mikstury, którą tam można było zrobić.
Udając się do Dover, musisz zahaczyć o Canterbury. Hmm, czyli bardzo przydatna informacja, bo nie wiem, o co chodzi. Co tutaj mamy? Każdą szufladę trzeba przejrzeć, bo możliwe, że coś w niej znajdziemy. Jakieś krzesiwo czy, czy oliwę. Tu mamy karteczkę o kominie pewnie.
sixteenth of May, later that tomorrow.
Bezlitosne afrykańskie dzieci. Nie, to mnie nie obchodzi. Przynajmniej nie w grze. Te historyjki. Um, ja bym sobie na wszelki wypadek naładował. Tak do połowy chociaż. Tą moją latarnię. W razie gdybym musiał jej użyć, to będę mógł chociaż ją użyć. Um, tutaj nic nie ma w tych szufladkach. O, jest krzesiwo, bardzo ładnie. Nicość. Coś mu jest z głową chyba. Nie, cały czas lekki ból głowy. Myślałem, że coś mu jest, bo... O, życie... Aha, nie, to tylko tak. Katalogi. Tutaj coś mamy. <gasps> Kurde, po co ja to zrobiłem? O, krzesiwo wykorzystałem. Ile mam tych krzesiw? O, osiem, dobra, spoko. Nic tutaj nie... Kolejne kominy.
Seven today. I was.
Okej, fajnie, miło. Nie zagłębiam się, bo odcinki trwałyby po dwadzieścia minut i w sumie robilibyśmy o połowę mniej, gdybym się zagłębiał w fabułę z wami i każdą karteczkę czytał na głos. Czy ja właśnie uwolniłem Dżina? Panie Dżinie? Czy pan tu jest? Niekoniecznie. Co mu się dzieje? Czy coś tu jest w takim razie? Że on tak szaleje? Tu mamy krzesiwo. Tu jakiś kuferek, w którym jest oliwa i krzesiwo, czyli bardzo sympatyczne znajdźki. Mhm. Tych drzwi nie możemy otworzyć, bo są zamknięte. Czyli przemierzamy, przemierzamy lokację w, mm, dalej. Oho, a tutaj krew kapie. Czyli chyba nie za dobrze. Coś tu syczy. Albo mi się wydaje.
Hmm. Skrzynka. O, dwa krzesiwa aż dostaliśmy. Tu nie potrzebuję latarni. Nie wiem, po co mam... I flashback.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
I znowu. I nic ciekawego nam nie powiedział chyba. Możemy grać? Nie możemy. Jakbym rzucił w tym? Nie, też nie możemy. Dobra, szkoda. Musimy sobie podarować. Coś mamy? Nic. Jakieś mapy. Co to? Co to, co to, co to, co to, co to, co to? Dżin? Kolejny? O nie, o nie, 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 nie. Zabarykadowało nas. Cholera. Tu coś mamy. Łatwo ty... Wow. Siłą umysłu ją zburzyłem, czy po prostu, że klikałem na nią? No dobra, mniejsza o to. Nie wnikajmy. Kolejne znajdźki jakieś? Mm, krzesiwko. I co tu mamy? Daniel znowu ma bóle jakieś menstruacyjne? Czy inne?
seventeenth May, eighteen thirty-nine.
siedemnastego maja, trzydziesty dziewiąty rok.
After pounding the unforgiving stone walls for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless.
Ciemno było tego siedemnastego maja, bo nic nie widzę. Mm, jak to przewinąć? Nie chcę już tego oglądać.
I fell to the ground, gasping for air, trying to
Um, i wiecie co, chyba po tym, e, po tym nagraniu chyba, czy tam cutscence zakończymy odcinek.
That was when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
I gdzie ja do jasnej ciasnej jestem? Co się stanie, jak będę zagłębiał się w ciemność? Ja nie, muszę iść w tamtą stronę. Dobra, to idę. I gdzie ja jestem do jasnej ciasnej?
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
To jakiś koszmar, czy sen? Czy o co tu chodzi? Daniel nam zasnął?
I reached out, my hands.
Wyciągnąłem ręce i zamknąłem je w, w mych dłoniach.
The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and Spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
To straszne. I wtedy odkryłem moce, których wcześniej nie znałem. Poczułem kryptonit w mym sercu.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken piece of
Wiedziałem, że będę mógł latać. Stanę się Clarkiem Kentem. Clark Kent? A, nie, dobrze, dobrze mówię chyba. Nie wiem zresztą sam, nie pamiętam już. Dobra, niech już mi zrzucą tego flesza na oczy i... I chcę kończyć odcinek powoli już.
peculiar relic.
Dostanę flesza, czy nie? Nie, już chyba nie dostanę. Dobra, ale ym, myślę, że kawałek kolejnej gry przeszliśmy. Czyli najgorzej nam nie idzie. Jest już trzynaście minut nagrania, tak więc myślę, że to, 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 <laughs> że to, to, to również wystarczy, um, żeby sobie obejrzeć. Mam nadzieję, że nie przynudzałem za bardzo, chociaż e, jest to bardzo możliwe. Mm, dziękuję za obejrzenie materiału. E, jeśli obejrzałeś go całego i ci się spodobał, możesz go polubić, możesz zostawić komentarz, który e, będzie e, słowami krytyki albo, e, albo też pochwały. I możesz zostawić subskrypcję, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Tak więc e, jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie materiału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć, pa pa.